Witamy naszych widzów. Mamy koniec miesiąca, czyli kolejny numer magazynu Ninjago i tym razem mamy prezent Jaya z dwoma mieczami i biczem łańcuchowym. To jest już numer 7 w tym roku, a 15 od momentu, kiedy ten magazyn Lego Ninjago powstaje. Tak więc bierzemy się za rozpakowanie. Jest tu ze mną mój stały pomocnik Dawidek, który będzie tu zaraz układał ludzika, a w tym czasie ja zrobię, jak to już się stało tradycją, przegląd naszego magazynu Ninjago numer 7 w 2015 roku. Ostro oni teraz się wzięli za wydawanie tego magazynu, gdzie się go tu otwiera. Już tu mamy, wysypuję zawartość, Dawidek już czeka. <clears throat> Ach, figurki.
Skleiło się.
Figurka jak figurka, ale wyposażenia to on ma, bo aż dwa miecze i bicze łańcuchowy. Czyli Jay z dwoma mieczami i biczem łańcuchowym Dawidek składa, a ja szybciutko pokazuję wam, co my tutaj mamy w magazynie. Pierwsze strony, czyli reklamy innych magazynów. Tutaj mamy ten Nexo Knights. My tego numeru nie kupiliśmy. Jakoś tak nie za bardzo do nas przemawiał. Nie chciał nawet sam Dawid, nie za bardzo palił się, żeby kupić ten numer. Tu mamy, jak wygląda nasz Jay. No i cóż więcej. Ninja Błyskawic. Twój Jay jest doskonale przygotowany do kolejnej misji. Jego miecz, szabla i bicz łańcuchowy z pewnością dadzą się we znaki najwredniejszym nikczemnikom. Taki oto opis Jaya jest tutaj w tym numerze. Jay wyposażony w miecz, bicz łańcuchowy i szabla. Żywioł błyskawice, zainteresowania, dowcipy, gry wideo i ninja. <laughs> Czyli to co Dawid. Dawid też jest przyszłym rycerzem ninja. Czy wojownikiem, przepraszam, wojownikiem ninja. No i mamy komiks. O, mamy tutaj
Jak ja lubię malowanki.
bezbarwny ninja, czyli będzie malowanka dla Dawidka. Dawidek lubi malowanki. Labirynt, gdzie musimy dotrzeć do wrednego jakiegoś pająka. Tak więc tutaj kolejne rebusy, gry, konkursy i plakaty. I mamy wielki plakat Jaya. To chyba będzie najnowszy plakat, jaki będzie wisiał u Dawidka w pokoju. Coś mi się tak wydaje, że na pewno będzie chciał.
Pomożesz, tata, wyrwać główkę, bo zapomniałem maski.
Co się stało? No to już. Tak więc dalej. O, tu mamy jakąś grę taką planszową. To też fajna sprawa na wakacje. Macie na pewno więcej troszkę czasu, więc możecie tutaj ze swoimi kumplami wziąć i pograć sobie w taką grę. Komiksy, komiksy, komiksy.
Fota miesiąca, czyli możecie tutaj przysłać chyba swoją fotę, czy to jest fota miesiąca z magazynu. Tutaj dopasowanie oczek do rysunku. Tutaj nie wszystko widzicie, bo gazetka była obsunięta. I wakacje z ninja, czyli rysunki, gdzie wy, wojownicy ninja, spędzacie wakacje. Możecie nadesłać taki rysunek do tutaj redakcji i może weźmiecie udział w jakimś tam losowaniu nagród. Tak więc tak się prezentuje tutaj ten magazyn. A następny numer już 29 sierpnia będziemy mieć tym razem piracki prezent. I tutaj będzie figurka Bako z mieczem i hakiem harpunowym. Tak więc duża radość, kolejna figurka w następnym miesiącu. Szybciutko, synku, pokaż tego naszego tutaj bohatera odcinku, czyli Jaya. Z mieczem i z drugim mieczem i z biczem <laughs> łańcuchowym.
Nie mogę.
Zobaczcie, tak się prezentuje Jay. Dawid go tu złożył, ja go muszę troszeczkę docisnąć, pocisnąć. Maska Jaya, włoski, tym razem Jay.
Jeszcze miecz mam.
Jaya już mieliśmy w jednym z poprzednich numerów. Jay był wtedy w masce z takim obusiecznym mieczem, a tym razem mamy, zobaczcie, <laughs> z takim biczem łańcuchowym. Śmiesznie to wygląda,
Ale fajne.
ale fajnie. I tutaj z tyłu miecze, jeden miecz i zaraz włożymy tutaj mu drugi miecz. Zobaczcie, szabla i miecz, to tak raczej mi wygląda. Tak więc numer 7 z 2016 roku, magazyn Lego Ninjago już w kioskach, cena jak zwykle 9,99. Zapraszamy wszystkich do zakupów i zapraszamy wszystkich do oglądania, do komentowania i do pisania do nas na naszym kanale. Mr Dadek czeka na wasze tutaj maile. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Dawidku, żegnamy się.
Cześć.
Cześć.